Hej kochani, dzisiaj będę robić makijaż tą paletką. Taki jak widać. Wyszło bardzo ciemno, ciemno. Jest też bardzo połyskujący. I mam nadzieję, że zostaniecie dalej, żeby zobaczyć, jak robię ten makijaż. Dzisiaj zrobimy makijaż tą paletką. Jeszcze nie mam na niego żadnego pomysłu, także będę po prostu improwizować. Wezmę taki mniejszy, bardziej zbity pędzelek i zacznę od tej ciemnej zieleni. Teraz sobie ten cień troszkę rozetrę. Teraz wezmę sobie ten fioletowy cień. Taki fioletowo-burgundowy bardziej. Teraz sobie to też to u góry rozetrę troszkę. I wezmę sobie ten cień obok. Ten kolor jest przepiękny. Troszkę mniejszy pędzelek.
Teraz wezmę sobie taki puchaty pędzelek i ten jasny różowy. I tu sobie go u góry dam. Mniejszym pędzelkiem ten sam cień, bardziej w kąciku. I dołożę jeszcze troszkę zielonego. Na dolną powiekę dam ten sam zielony cień, kącik. A dalej nałożę ten najciemniejszy, brązowo-fioletowy. I dalej ten sam fiolet, co tutaj. Wezmę sobie ten bardziej płaski, ten jasny róż i rozetrę dół. Wezmę sobie teraz klej do brokatu i od zewnętrznego kącika nałożę sobie ten połyskujący zielony. I dołożę palcem.
A dalej nałożę ten połyskujący na różowo. Na środku powieki dam jeszcze ten połyskujący na niebiesko. Dołożę też troszkę tego kleju w kącik i na dolną powiekę. Na dolną powiekę dam ten połyskujący na różowo. I w kącik dam ten sam, ale już pędzelkiem. Wewnętrzny kącik dołożę sobie tego połyskującego zielonego cienia. Sobie tutaj troszkę oczyszczę, domaluję drogę oko i wrócę już chyba z naklejonymi rzęsami, bo akurat mam. Także za chwilę wrócę. Dokończyłam makijaż, zrobiłam sobie kreskę, dokleiłam rzęsy i usta zrobiłam. Usta zrobiłam troszkę podobne do oczu, czyli nałożyłam tę y, pomadkę z Hean w kolorze sześćset dziesięć Zumba, a na środek nałożyłam błyszczyk z Revolution, yy, ten srebrny. Na linię wodną nałożyłam kredkę z Miss Sporty w kolorze zero czterdzieści Eukaliptus i zrobiłam kreskę eyelinerem Sin Skin yy, chyba zero pięć. Na brwi nałożyłam żel z My Secret, ten przezroczysty, yy, a dolne rzęsy wytuszowałam tuszem z Gosha.
I wyszło tak dosyć ciemno, wieczorowo, ale bardzo mi się podobają te błyski, są przepiękne. I całkiem szybko udało mi się przykleić rzęsy, chociaż robiłam to drugi raz w życiu. Także jestem w miarę zadowolona. Muszę sobie kupić troszkę więcej i popróbować z innymi modelami, bo te są takie wyciągnięte bardziej na środku. Muszę to sobie zrobić takie na boki, żeby były w kąciku bardziej wyciągnięte. Mam nadzieję, że Wam się podoba ten makijaż, bo mi się bardzo podoba. O wiele bardziej niż paletką N Y X, bo tu jednak są same matowe cienie, a ja lubię, jak ten makijaż połyskuje. Tak wygląda ten makijaż. Jest bardzo ładny, już dawno nie miałam takiego ładnego makijażu. Jak Wam się podoba, to możecie zostawić lajka i komentarz. I możecie subskrybować. Pa, pa!